Była Pani w szoku?
No wie pan, było mi smutno i było mi przykro, dlatego że myślę, że człowiek o jego statusie i...
Pani Agnieszko, Pani bardzo rzadko pojawia się na, na tego typu imprezach, czyli uroczystych premierach filmowych. Dlaczego akurat dzisiaj się Pani tutaj zjawiła?
A przyjaźnię się z Andrzejem Saramonowiczem, więc miałam wolne, akurat jestem w Warszawie, co też się rzadko zdarza.
Miała Pani wolne?
Akurat była taka trudna sytuacja, bo jest jednocześnie premiera filmu Agnieszki Smoczyńskiej Silent Twins, z którą również się przyjaźnię, więc, no ale wybrałam Andrzeja, bo rzadziej go widuję.
No właśnie, to w takim razie, korzystając z okazji, chciałem podpytać o, w Pani mniemaniu, jaka jest kondycja polskiego kina?
Z jednej strony dobra, bo produkuje się ciągle jeszcze sporo filmów. Jest naprawdę dużo niebywale utalentowanych reżyserów wszelkich generacji, głównie młodej, średniej, i to dużo kobiet utalentowanych. No i ciągle jeszcze udaje się te filmy robić, ale muszę powiedzieć, że kryzysowa sytuacja ogólna i popandemiczny taki kryzys dystrybucji nas bardzo niepokoi. Także mam nadzieję, że film Andrzeja jakby tutaj pomoże. Podobnie jak Johnny miał dosyć, dosyć dobrą, dosyć dobrą frekwencję. No i trzeba po prostu namówić ludzi, żeby wracali do kina. Jeżeli ludzie wrócą do kina, to i kondycja będzie dobra. No ale poza tym, poza pieniędzmi potrzeba jeszcze wolności, a z tą nie zawsze jest najlepiej.
Jeśli chodzi o Pani doświadczenie, to jest ono bardzo bogate doświadczenie reżyserskie. Czy na przestrzeni tych wszystkich lat może Pani powiedzieć, że ma Pani jakichś swoich ulubionych aktorów albo aktorki, z którymi wybitnie super się Pani z nimi współpracuje?
Wie pan, ja lubię w ogóle aktorów i aktorki. W ogóle lubię aktorów, tak jakby bez, bez, niezależnie od płci. Jest cała masa, z którą chciałabym pracować. Także nie jest tak, że mam jakąś taką swoją stajnię czy grupę, jak ma Wojtek Smarzowski na przykład. To wszystko zależy od tego, co, czego wymaga scenariusz, ale po prostu lubię ich.
To w takim razie podpytam jeszcze o y, bardzo przykrą sytuację, ale o wybitnego aktora, o pana Jerzego Stuhra i o to, co się wydarzyło dwa dni temu. Była Pani w szoku?
No wie pan, było mi smutno i było mi przykro, dlatego że myślę, że człowiek o jego statusie i, i, i rektor były, i wspaniały artysta, i człowiek, który zabiera głos w sprawach publicznych, kontrowersyjny tak zwany, czyli politycznie niekoniecznie bliski władzy, powinien uważać. Znaczy każdy powinien uważać. Ja w ogóle jestem przeciwna przekraczaniu szybkości, i e, jeżdżeniu pod wpływem. E, faktem jest, że akurat, no, tak jak to mówią, nie wypił tak dużo. We Włoszech to by przeszło, ale jednak tak, we Włoszech to by przeszło, ale, ale nie powinien tego robić też, jest już w takim wieku, kiedy trzeba w ogóle uważać za kierownicą.
Ale jednak.
Szczególnie, bo człowiek ma słabszy refleks, coś wiem o tym.
Zna pani e, aktorów i aktorki e, w Polsce? Czy, czy to prawda, że jest jakiś taki problem na przykład z alkoholem, z nadużywaniem alkoholu?
Ja myślę, że w tej mojej generacji był większy problem. To znaczy rzeczywiście mm, wszyscy pili, to było jakby, nie mówiło się o alkoholizmie, wszyscy pili, to był sposób spędzania czasu, widzę, spędzania czasu wspólnie, odreagowania. No i to niestety zostało wielu moim kolegom, a niektórzy, niektórych to kosztowało życie, bo w tej mojej generacji wielu, wielu ludzi przedwcześnie odeszło właśnie, myślę, z powodu takiego, a nie innego trybu życia. W tej chwili, jeżeli ten problem jest, to on jest znacznie mniej widoczny. Ja myślę, że jeżeli ludzie piją, to piją raczej po kryjomu i nie piją w pracy.
To jeszcze w takim razie ostatnie pytanie, czy pani zdaniem to, co się wydarzyło, ym, bardzo wpłynie na wizerunek pana Jerzego? Czy, czy ten wizerunek bardzo został nadszarpnięty, czy to szybko zostanie mu e, zapomniane?
No wie pan, gorsze grzechy, jeżeli można to porównywać. Na szczęście nic się nie stało, także gdyby się coś stało, no to myślę, że on by sobie tego nie wybaczył do końca życia, ponieważ skończyło się to nie bez jakiegoś poważniejszego uszczerbku na zdrowiu. No to mam nadzieję, że on wyciągnie z tego wnioski i że po prostu już się nie powtórzy, a jego widzowie myślę, że mu z czasem wybaczą.
Pięknie dziękuję i udanego seansu życzę.